No siemanko wszystkim, e, e, WHOLETRAIN, część trzecia, em, z kawusią jestem, e, jak zwykle, mam nadzieję, że wy już swoją wypiliście. Um, takie fajne, a propos kawy, em, przysłowie słyszałem kiedyś, że nie można kupić szczęścia, ale można kupić filiżankę kawy, a to prawie to samo. E, no ja bym się z tym zgodził momentami. Um. Także gdzie ostatni raz skończyliśmy na roku dwa tysiące drugi. Dzisiaj chciałbym przewinąć szybko o latach dwa tysiące trzy i dwa tysiące cztery, czyli będę mówił w sumie o czterech płytach, dwóch moich, a dwóch e, nie moich, ale może e, jakichś tam moich ziomali albo e, w, jakiś, w jakimś stopniu związanych ze mną e, w tamtym czasie też. Em, em, kurde, no to jest jeszcze, żebyśmy czasowo dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery to będzie końcówka liceum. No ja chodziłem do, do podstawówki, chodziłem w Bielsku Białej na, do szkoły podstawowej numer jeden imienia Bohaterów Westerplatte. E, masa wspomnień jest z tym związana, ale to może się nie będę na ten temat rozwodził tu. I później przeskoczyłem em, do liceum e, Żeromskiego e, w Bielsku Białej. No i te lata dwa tysiące trzy i dwa tysiące cztery to jest końcówka e, liceum dla mnie, e, czyli tuż przed maturą. A no później wyjechałem do Anglii, ale to może potem e, o tym kie-, kiedy indziej. Więc jesteśmy w roku dwa tysiące trzecim i ja wypuszczam epkę um, Rap Wbity w Bity. E, tak ona się nazywa. Epkę na tamte czasy, na dziś, dzień dzisiejszy to myślę, że mógł to by być pełnoprawny album, tam było, było z, z osiem numerów, e, jeśli dobrze pamiętam. Em, no i co mogę na ten temat powiedzieć? Ta, ta epka była bardziej taka już, kurde, mm, nie na hura robiona, no nie? Jakby mm, ja na przykład w, w moim rapowaniu to jeszcze mam dużo, dużo sobie do zarzucenia na tamten moment, ale od strony produkcyjnej to myślę, że e, Zak się dużo bardziej przyłożył do tego i już słychać, że tam jest miks jakiś taki konkretniejszy niż na tych e, wcześniejszych albumach i są jakieś żywe instrumenty. Kto tam chyba, chyba Marek Karabinowicz, e, Bako tam dogrywał już gitarę i chyba, em, i chyba ojciec Zaka też dogrywał gitarę, jak dobrze pamiętam. Jakieś tam wokalne rzeczy od <coughs> od chyba e, siostry Zaka, która zresztą się wcześniej też pojawiała na płytach. Em, więc to jest jakby już takie ubrane e, bardziej. Okładka tej płyty jest taka, że jakby mi dzisiaj ktoś taką okładkę zrobił, to bym był, e, to bym również się nie powstydził e, jej zrobić i to również e, robił e, Bartek. No i takim, e, kurde, dla mnie chyba highlightem w tamtym momencie było to, że do tej płyty zrobiliśmy pierwszy teledysk. Teledysk do kawałka Wysoka Stawka. Ja go ostatnio w ogóle zauploadowałem na, na kanał Underground Renoma Records, żeby tam przypadkiem nie, nie zaginął gdzieś, bo to już kurde, no, różnie bywa w tym internecie, a, a, a chyba na jednym tylko kanale był e, widoczny, więc, e, więc kawałek Wysoka Stawka. Nie mogę powiedzieć teraz imienia i nazwiska osoby, która robiła ten teledysk. Coś takiego znalazłem, że to się nazywało Film Arts. To był ktoś, kogo też e, Zak znalazł, jakiś kolega Zaka, i jest ten teledysk do zrobienia, <laughs> do, do zrobienia, do obejrzenia na kanale. Także jak ktoś ma e, ochotę takie archiwa em, oglądać, no to polecam. Podejrzewam, że byłem tam no z pięćdziesiąt kilo mniej mnie było tam niż e, tutaj, także choćby z tego względu. Ehm, więc to była ta płyta Rap Wbity w Bity, dwa tysiące trzeci rok. E, i również w dwa tysiące trzecim roku, nie mniej ważna, nawet bym powiedział bardziej ważna, wyszła trzecia płyta Siódmego Zoru, siedemset Kronika. E, mm, I to em, no, moim, moim zdaniem najlepsza płyta Zoru, a, a ja z tym związek miałem taki, że um, wy, był tam kawałek Pod jednym niebem. Pod jednym niebem to jest jakiś tam e, taki milestone e, też w mojej twórczości. E, na featuringu był Kali e, z Siódmego Zoru, Kali, e, beat zrobił Iskier, no i ten kawałek jakby żył długo, długo, długo. On wtedy ukazał się po raz pierwszy na tej, na tej płycie. Później zrobiliśmy teledysk do niego z Datura Studio, czyli Leszkiem Buzderewiczem i, um, i to rozpoczęło naszą dość długą przygodę e, z Leszkiem Buzderewiczem, bo jak um, prześledzicie, to zrobiliśmy naprawdę sporo teledysków razem i Meridialu do Co masz zrobić jutro, i Meridialu do kawałka Rodzina, i um, Andromeda była też e, Leszka, i później Mario Puzo było też e, Leszka, także nawet prawdopodobnie coś pominąłem, ale, ale, ale mieliśmy dużo, dużo, długą przygodę razem. I te teledyski myślę, że były szczególne i y, się różniły od takich typowych, powiedzmy, teledysków z machaniem e, łapami, jak to się e, kolokwialnie mówi, mm, bo one były bardziej filmowe, no powiedzmy e, Leszek po prostu to jest em, mm, no, mistrz w swoim fachu e, filmowym i, i to było czuć na pewno na ekranie. Em, ten kawałek, e, on leciał w ogóle na Vivie w, w, jeszcze za czasów Wujka Samo Zło i C N E. Ja do tej pory na przykład jak em, współpracowałem z P S R-em, tym producentem dość e, znanym e, na dzień dzisiejszy, um, robiliśmy Brand New Second Hand chyba w dwa tysiące dwudziestym Kuźwa, nie pamiętam, pierwszym roku jakoś tak może, no to, e, no to też jak do niego napisałem do, e, o beat, to mi mówi, a no jasne, że ci kojarzę, pamiętam Pod jednym niebem na przykład. I e, więc, więc, więc to był taki kawałek, który się e, szerzej odbił. Ja później zrobiłem jeszcze jego taką reaktywację, mm, e, dogrywając do niego saksofon, to znaczy nie ja dogrywając, i też teraz nie pamiętam imienia tego kolegi, to był kolega, kolegi, e, chłopaka, dziewczyny ze szkoły, coś tam. Bardzo, bardzo Cię pozdrawiam serdecznie, jeśli, jeśli kiedyś to będziesz oglądał, przepraszam, że, że nie pamiętam teraz, em, teraz imienia i nazwiska twojego, e, no ale, ale świetny saksofon tam dograł, więc to, to był i, te, i ten utwór później się pojawił w dwa tysiące szóstym roku jeszcze na mojej płycie Koszmar Powraca, więc e, a teraz jeszcze rok temu zrobiliśmy, zrobiłem jego remaster i się pojawiał, pojawił też na tej płycie, ale na streamingach wszystkich, także jest do odsłuchu. Pod jednym niebem. Um, Iskier zrobił beat, chyba, chyba już mówiłem. No i to był taki mocny, mocny e, akcent, e, nie wiem, mojej twórczości na, na tamten czas, czy w ogóle w przeciągu e, lat. E, no i poza tym cała m-, najlepsza płyta Siódmego Zoru z tych trzech, to na pewno ta trzecia moim zdaniem jest najlepsza, no, nie tylko przez ten kawałek, ale przez wiele e, innych aspektów, e, między innymi kawałek e, e, Mieszczaka, czy zwrotki Mieszczaka tam Miękkiego z Meridialu. E, o Miękkim jeszcze napomnę jedną rzecz, bo, e, ale to może później. E, więc mamy Karim Rap Wbity Wbity i mamy Siódmy Zor, e, siedem zet Kronika, to są dwie rzeczy, które wyszły w dwa tysiące trzecim roku. Później jest e, y, rok, jeszcze jedna płyta w dwa tysiące trzecim roku, to płyta Krav Maga, e, czyli projekt e, Stawka, Drewna i e, Kaliego. I, I to było takie, przynajmniej dla Drewna i dla Kaliego, to było chyba takie pożegnanie trochę ze sceną, tak by wychodziło. Um, ta płyta, do, ostatnio sobie słuchałem i e, kawał, taki kawałek za ścianą tam jest, to polecam sobie wejść, jak, jak to sprawdzicie. Do dzisiaj siedzi grubo. E, bardzo fajna, mocna rzecz, także Krav Maga i kawałek za ścianą, a, a płyta się nazywała Walka w kontakcie. E, to jest też dwa tysiące trzeci rok. I jeszcze ym, płyta w dwa tysiące czwartym roku, Młody Miękki Cin, Co ty mi tu? To był taki jakby, nie wiem, element Meridialu powiedzmy, jako że może z tego, nie wiem czy z tego też względu, ale ja wtedy bardziej uderzałem w solowe rzeczy, Meridialu, drugie to w ogóle jeszcze długi, długi czas minął, zanim, zanim wyszło, chyba w dwa tysiące siódmym roku dopiero. I, i chłopaki się zebrali w trójkę i zrobili płytę Młody Miki Cin, Kreb, u Kreboka chyba to nagrywali wtedy, um, bity, podejrzewam, nie pamiętam teraz dokładnie, ale podejrzewam, że większość to właśnie Krebok i Młody tam e, robili. Um, no i Mieszczak znowu e, zajebiste linijki. E, no i tak kurde, um, to jest już, to jest już w ogóle moment na scenie, kiedy y, zupełnie inaczej. Tak jak wcześniej mówiłem, przy tych pierwszych płytach to scena cała się zamykała w jakichś pięćdziesięciu płytach, to była cała polska scena rap. Tutaj już wiadomo się więcej działo, to są czasy, kiedy już jest W W O, kiedy już jest Paktofonika, kiedy już jest płyta Waca, kiedy są już film Blokersi wyszedł, kiedy P Z już jest znany, kiedy są płyty Kodeksu, także już jakby jest... E, e, przetasowanie na scenie, powiedzmy, i, i, i jest więcej tych rzeczy. Um, no i kurczę, no i co? No i dwa tysiące czwarty rok, tak jak wspomniałem, ja, ja piszę na, e, maturę um, i wylatuję z kraju. I do tego wideo chciałbym e, powiedzieć o zjawisku top pięć, bo to też mnie często e, ludzie pytają i mm, co jest moim top pięć, co jest to moim top pięć w Polsce, co jest moim top pięć e, za granicą. I zanim, zanim wam powiem, co jest moim top pięć w Polsce i za granicą, co też muszę rozbić, bo to tak ciężko przez, nie wiem, dwadzieścia pięć lat mojego słuchania e, rapu, czy może nawet więcej, czy trzydzieści, no to to, to jest, e, to no nie da się tak e, rozbić tego, bo to co dzisiaj, e, to czego słucham dzisiaj jest już zupełnie nie inne od tego, czego słuchałem przez na przykład pierwsze piętnaście lat, więc e, zaraz o tym, ale wspomniałem o Mieszczaku, bo mi łatwo jest powiedzieć, jak się ktoś pyta top pięć z Polski na przykład. No i powiedzmy to top pięć moje z Polski w, yy, za starych czasów, no to, to, to by był Włodi, to by był Soku, P Z, Focus i Kasta na przykład. Takie moje top pięć. Dorzuciłbym do tego jeszcze Tymona z Wrocławia i H S T, ale to już jakby mm, dodatkowe. To jest łatwo powiedzieć, bo, bo, bo to były znane postacie na scenie, ale prawda jest taka, że Miękki z Meridialu to był moim mega, to był moją mega inspiracją. Ja się tak jarałem jego nawikami wtedy. Um, I to jest osoba, która poza nagrywkami na Meridialu, czy tam właśnie jakimiś gościnkami um, na Krav Madze, czy, czy może y, na Siódmym Wzorze, Nie rapowała później już, więc, em, więc polecam sobie wrócić do płyt Meridialu, polecam sobie wrócić do tych składanek i sprawdzić to, jak Miękki e, nawijał, bo ja pamiętam, że się tym mega, mega jarałem i e, no ja, ja się tym jarałem tak samo, jak się jarałem, nie wiem, e, Sokołem w tamtym czasie. To dla mnie to była taka sama e, inspiracja. E, no i chciałem o tym e, wspomnieć, bo ja w ogóle jemu tego nawet nigdy nie powiedziałem, także Miękki, bang, chylę czoła, bo, bo był taki czas, że naprawdę się ostro jarałem twoimi nawijkami i mnie popychałem do tego, żeby, żeby pisać lepiej, że e, gadałem z Iskierem przez telefon i mówi: ty, ale Mieszczak nagrał kawałek. Ja mówię, no co ty? I ja wsiadałem w autobus, jechałem specjalnie do studia, żeby, żeby sobie posłuchać tego kawałka, bo to nie, też nie były takie oczywiście czasy jak dzisiaj, że to poślij mi i se sprawdzę na telefonie. Tylko ja wsiadałem specjalnie w autobus, jechałem do Iskry do studia, żeby posłuchać, co Mieszczak nagrał. To były tego typu em, sytuacje. Także to mnie motywowało też. Z jednej strony się jarałem, a z drugiej strony to była taka zdrowa rywalizacja i zazdrość, że ach, kuźwa, tak nawiją, to ja teraz muszę iść do domu i napisać lepiej, muszę to zrobić jeszcze lepiej. Więc em, no, salut e, Miękki Meridialu. Em, no to powiedziałem wam już tą moje top pięć z Polski, ale, ale to jest top pięć z Polski starych czasów, jakbym miał, e, więc e, jeśli na, wczoraj pomyślałem sobie o tym i kogo bym wymienił w top pięć Polski ostatnich powiedzmy piętnastu lat, no powiedzmy po dwa tysiące dziesiątym do dzisiaj, jakbym miał wymienić top pięć, no i przygotowałem taką piątkę i byłby to dla mnie numer jeden byłby Mielski, numer dwa byłby Eripe, numer trzy to by był Oskar z Problemu, numer cztery to by był Guzior i numer pięć to by był J z Wrocławia. Także e, od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego piątego taka, tak by się klasowała moja, e, moje top pięć e, raperów w Polsce, czyli tych, których po prostu najbardziej e, lubię sobie odpalić. E, natomiast jeśli chodzi, e, już kończąc to, to wideo, o top pięć ze Stanów, też to podzieliłem na, na, na dwie części, czyli to stare top pięć, w którym był by Rakim, Nas, Jay-Z, Black Thought z The Roots, Method Man, and Redman razem, powiedzmy, jeszcze. No i kurde, jeszcze Guru bym też musiał tam dorzucić z Gang Starra, no więc, no, no więc powiedzmy, że, że tak by to wyglądało, moje top pięć slash top siedem. Ehm, natomiast rzeczy, które tak samo w przeciągu ostatnich piętnastu lat e, słucham, no bo, bo umówmy się, że tak jak mówię, to żeby to każdy dobrze zrozumiał, ja nie wracam na dzień dzisiejszy często do płyt Nasa, bo je znam na pamięć, więc e, mogę mieć raz na trzy lata taki tydzień, że a, nie słuchałem dawno Nasa i chcę przelecieć przez całe płyty, ale nie, nie słucham tego na, na co dzień już. Natomiast jeśli miałbym wymienić top pięć takich em, ostatnich graczy z przeciąg- w przeciągu piętnastu lat, to em, numerem jeden byłby chyba Meek Mill, bym musiał powiedzieć. Numerem dwa byłby Nipsey Hussle. Numerem trzy byłby Schoolboy Q. Cztery e, Action Bronson i pięć e, no Kendrick, Kendrick Lamar. E, I jeszcze pomiędzy tą starą opcją a nową opcją muszę tam rzucić The Game'a, bo The Game'a też bardzo lubię i bardzo dużo słuchałem, więc tak by się plasowały moje top piątki, powiedzmy, cztery top piątki, dwie stare z Polski i z zagranicy i dwie nowe z Polski i z zagranicy. No i chyba tyle, kurde, no nie będę przedłużał. Tak się plasowały lata dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery. Później u mnie w, w życiu się trochę wydarza takich prywatnych kwestii typu, że zdałem maturę, ale się nie dostałem na studia tam, gdzie chciałem, bo chciałem zdawać na e, prawo do Krakowa i na Jagielloński i sobie postanowiłem, że albo tam pójdę, albo nigdzie nie pójdę. No i oczywiście się tam kuźwa nie dostałem, no nie, bo to raczej e, może tam w szkole to najgorszy nie byłem, ale to są już kierunki, to są egzaminy, do których <laughs> naprawdę trzeba przysiąść, a nie wystarczy tylko mieć, nie wiem, I Q trochę wyższe, więc, e, więc tam się nie dostałem i jakoś tak się obraziłem, że albo pójdę tam, albo nie pójdę nigdzie i później zacząłem e, pracować trochę za barem, a później się, później wyjechałem odwiedzić mojego e, kuzyna e, w U K, w Oksfordzie i pamiętam, że miałem bilet powrotny na, na za miesiąc chyba, czy na, za jakieś tam trzy tygodnie. No i tak zostałem, że zostałem trzy lata, a miałem wracać za trzy tygodnie czy za miesiąc. Także e, taka, tak to wyglądało w tamtym czasie. Um, no może o tym już e, następnym razem, o, te, o, tej, o tym pobycie w U K. E, wszystkie te cztery płyty, które wymieniłem, nasze, czyli Karim, Rap Wbity Wbity, e, Siódmy Zor, siedem zet Kronika, Krav Maga Walka w kontakcie oraz e, Młody Miękki Cin, co ty mi tu są do sprawdzenia na kanale YouTube'owym Underground Renoma Records. Pozdrawiam serdecznie, jeśli ktoś i polecam sobie sprawdzić, jeśli ktoś ma ochotę na takie archiwa. Zdrówka życzę. No i pamiętajcie o tym szczęściu, że zawsze można je zastąpić filiżanką kawy, jakby nam nie sprzyjało. Na razie.